Multiagent C U K ma ułatwione zadanie, ponieważ podczas pracy korzysta z nowoczesnych narzędzi. Poznaj Direct dla agenta i sprzedaż bez granic. Klient może kupić u Ciebie polisę bez konieczności pojawienia się w biurze. Może to zrobić z drugiego końca Polski. Ba, może to zrobić nawet z drugiego końca świata. Direct dla agenta to wygodne rozwiązanie dla multiagentów umożliwiające Ci zdobycie klientów spoza lokalnego rynku. Jest to również możliwość skuteczniejszego wznawiania polis u stałych klientów, wysyłając im gotową ofertę na maila. Multiagent robi kalkulacje w systemie WebCuk. Tak jakby klient był u niego w placówce. Ofertę może omówić z klientem telefonicznie. Gotowa polisa dostępna jest pod linkiem, który trafia na adres mailowy klienta. Po kliknięciu w link klient finalizuje zakup. Wystarczy, aby sprawdził poprawność swoich danych i dokonał płatności za ubezpieczenie. Po dokończeniu procesu zakupu przez klienta polisa automatycznie przypisana jest do Twojej sprzedaży. Chcesz dowiedzieć się więcej o C U K? Zobacz pozostałe filmy lub zapoznaj się z zakładką Współpraca na C U K kropka p l. Jeśli chcesz porozmawiać o szczegółach współpracy, wypełnij formularz na stronie. Skontaktujemy się z Tobą. C U K Ubezpieczenia. Nowoczesna multiagencja.